Must defend the mountain passes.
Do you expect the Gauls to welcome him when he arrives? I suppose he will bring with him an army of elephants. Senator, I dare say that would be quite a feat, even for the great Hannibal Barca.
Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie z gry, jaką jest Rome dwa na modyfikacji Parabellum. Gdzie jako Kartagina jesteśmy coraz bliżej końca naszej kampanii, tak, dobrze słyszeliście. Zostało nam dosłownie dziewięć miast do podbicia, w tym trzeba zdobyć a, całą prowincję, dziewięć miast portowych do podbicia, to trzeba zaznaczyć, przez nasz, naszych sojuszników. No to się wydarzy na przestrzeni kilku odcinków, bo tu jest jedno, tu jest drugie, tu gdzieś jest chyba trzecie, czwarte, piąte i tak dalej, i tak dalej, gdzieś tutaj na północy. Na pewno są jeszcze jakieś miasta portowe. Potrzebujemy Tarrakonensji, czyli zaraz je zdobędziemy. Potrzebujemy Bosforusa, to będzie najgorsze, co trzeba zrobić. I potrzebujemy Syrii. E, żeby zdobyć Bosforus, wypłynę tutaj dwoma armiami, na pewno z, z Hiszpanii, prawdopodobnie. I trzeba zdobyć te trzy miasta. Tutaj to są trzy miasta portowe. To są trzy miasta portowe. Więc to są trzy miasta, które można zdobyć. Wtedy tak, potrzebujemy dziewięciu, czyli jeszcze potrzebujemy sześciu. Bez tych potrzebujemy czterech, pięciu, to sześć, pięć, sześciu, pięciu, czterech, trzech, dwóch, jeden. Czyli tak czy siak jesteśmy coraz bliżej końca. Nieważne co się dzieje, nieważne co się działo. <clears throat> My jesteśmy bliżej, jeszcze to możemy najwyżej podbić, bo jesteśmy blisko wtedy. Czy to jest mój sojusznik militarny, czy obronny? Militarny, okej, czyli to się liczy do ciebie. Okej, teraz tak. Tutaj tra- Trebizond się kurwa rozwinął jak jakiś kurwa Turek seldżucki. Ty mendo jedna. Sekuani nas lubią. Okej. Z Nerwiami. Nerwiowie też też lubią. To są nowe państwa. Ja bym chciał jakieś państwo tutaj, wiecie, sprzymierzyć sobie.
Welcome, worthy friend. Let us break bread and I will take word of our agreement and put it before my people. They will feast in celebration.
Bo wy macie tutaj te ziemię, nie? Wszystkie na północy. Tak. Tu nie wiem, czy jest jakiśkolwiek... <clears throat> Tu jest osada portowa. To jest Legion Rzymski. Dobra, tak czy siak. Jesteśmy w drodze do zdobycia końcowej osady tutaj, więc tura. I zaraz będziemy ruszać pewnie na... Na co będziemy ruszać? Bo Rzym dalej <laughs> chyba próbuje zdobyć yy, tego. Wenetów od Bałtyku.
Idziemy dalej. W takim razie z tymi wojskami też... Nie, nie zepsuwam się audio, po prostu tak powiedziałem. <laughs> Dziecko się urodziło. Protection expired po tej, po wojnie domowej. Czy tak wygląda tutaj polityka, wy mnie bardzo kochacie, więc nie będzie żadnego problemu. Kto potrzebuje małżonka lub małżonki? Chuj w górę. Albo nogi w górę. Może co, powiedziałem takim typowym tekstem, kurwa, z kapitana bomby.
At your laying siege to the settlement.
Pewnie gdzieś tu po drodze jesteście. Dobra. Tak czy siak. Tu jest jeszcze jedna armia, która po wyjściu powoduje, że jest czternaście, która potrzebuje dwóch ludzi.
My lord, you have further
Czego wy potrzebujecie? Aha, wiem, czego wy potrzebujecie. Potrzebujecie tych! Procarzy! W takim razie wy już możecie ruszyć stąd. Pizdiet. Pizdiet, morzem i tak dalej.
journey completed.
Morzem i wy będziecie się kierować już na Bosfor. Mi się wydaje, że to będzie racjonalne, bo oni tak czy siak są w wojnie z moim sojusznikiem. Mnie nienawidzą. A oni są już ze mną w wojnie. Nie, nie są w wojnie. Dobra, nieważne, nie tego patrzyłem. Nienawidzą, ja zarabiam z handlu ile? sześćset osiemdziesiąt osiem, to by się przydało. Tak, by się przydało. A już ciul. Jak się uda, to się uda, jak nie, to nie.
Yes.
Dobra, tu jest moja flota, co blokuje cały czas dopływ. Wy wracacie na nasze ziemię, nawet wróćcie tutaj.
I would travel many miles for Carthage.
Uzupełnijcie się i wrócimy tam. Dobra. Hmm, mógłbym zrobić taki myk, a wy jesteście dobrze doświadczeni, więc nie chciałbym tego robić. Aleksandria punkt werbunkowy, plus trzydzieści na turę, bo jesteśmy trzema armiami, wy już nie macie problemów z jedzeniem, widzę. Okej, to w takim razie... Wy.
Baal Hamun be praised.
Dobra. I idziecie teraz aż do Aleksandrii. Okolice Aleksandrii. I wy też będziecie płynąć na Bosfor. Może od razu płyńcie.
Tu wejdźcie, o.
Boarding now.
Tutaj się, bo tyle szybciej będziecie na morzu.
How can I serve?
Okej, ty tu naprawiasz wszystko, bardziej pomagasz zarządzać. Dwie armie będą płynąć na Bosfor, my sobie na razie będziemy musieli poradzić w taki sposób. Okej, w takim razie te trzy armie muszą tu wystarczyć na bieżąco. No nie mam więcej armii. Takich zawodowych. Nie, nie mam. Okej, w takim razie. No tak, wy idziecie tutaj, wy płyniecie, będziecie płynąć tutaj. Floty zbyt nie potrzebuję, bo jeszcze nie jesteśmy w wojnie. A będziemy? A, dawaj to. Kurwa, kliknąłem to samo przed chwilą. Tu jest okej, wy się lubicie. Dobra, tura. Kolejny Total War, jakiego chciałbym nagrać, to może będzie Rome dwa. Znaczy, Roma dwa za co wygramy, ja pierdolę. <clears throat> Ale może Medieval. Standardowo zwrócimy do korzeni mediewalowych. Wrócimy do Medievala, a może na podstawce. Może na podstawce zagramy w Medievala.
We do not have the
Dobra, może być. Do Medievala na podstawce. Byłoby to ciekawe. Albo do Stainless Steel na dodatkowym. Tak, ja myślę, że Stainless Steel byłby lepszy. Stainless Steel na, histor- na tym historycznym, lepszym modzie. Tam było chyba Stainless Steel z H H, Historical, Historical Hotfix, coś w tym stylu. Na pewno nie High Hitler. Jak to było osiem osiem równa się H H równa się wiecie co. Dobra. Rangę dostałeś.
At your service.
Level upa też. Lecimy z kulturą. Tutaj co się dzieje. Bo tutaj... Yy... Aha, znowu zaatakowaliście, dobra.
I live to serve the mighty Carthage. We take this settlement for you, my lord. Our path is blocked.
Okej, czy ja mogę to na automacie wygrać? Mógłbym z dużymi stratami. Uuu. <clears throat> Gra mi nie pozwala walczyć tutaj ładnie. To tak. <clears throat> W takim razie bitwa! Bitwa będzie, bitwa. Czemu na słabych stratach takich? Albo ich trzy tysiące jest. Dobra, bo ich w tym oddziale jest chyba dużo jednak. Co ty masz pierwszy? Dwóch, dwóch kawalerzystów, <clears throat> dwóch oszczepników, to was zraszujemy piechotą do walki z mieczami w sumie. Bo innej nie mamy. Mamy tylko hoplitów i peltastów. I słoniami was okrążymy, dobra. Zapisujemy i do walki. To nie jest armia marzeń. Mogły być lepsze.
<clears throat> Hmm. A, ale mam trochę, trochę zniszczone to gardło tym krzykiem. Jutro będę mówił jak stary dziadek. Dobra, czekaj na rozmieszczenie. A nie. Miało być czekaj, jaki ten start. Dobra, chuj.
We are at your command!
E, to tak, na pewno kawalerię bym chciał na pierwszej szarży do nich tam i piechotę do walki z mieczami wielkości was.
Libyan infantry!
E, plus słonie z drugiej strony. <clears throat> I reszta piechoty, czyli wy oraz wy stawiacie taką bazę pod kolejną armię.
Hoplites, ready! Fighter! Our orders! For the people of Carthage!
Riders, ready! Riders! With the gods as my witness, I promise you victory if we hold to our purpose. If you give no ground.
Enemy reinforcements approaching.
Gdzie? Tu, ok. Czyli
What are your orders? Forever loyal!
sza biegiem, biegiem nie do szarży.
Mounted warriors!
Na górce coś ustawiliście.
Advance at speed!
Do the killing! Leave the rest of us!
sześćdziesięciu, osiemdziesięciu kawaleria ucieka.
At the ready!
Noble horse! On me!
Powoli pod tą górkę.
Sword work soon, men!
Dobra, przyspieszmy to. Chuja widać. Tutaj.
Normalny czas.
As you command!
Noble horse!
Yeah!
Warriors ready! Elephants ready for battle! Missiles at your command!
Ready!
At speed!
Our orders!
Noble horse! Mounted! Elephants at the ready!
Swift and accurate!
Ready for battle!
Cofnąć się.
Libyan infantry!
At speed!
Orders!
Baal Hamun gives us strength!
We await your orders! Libyan infantry!
Elite cavalry!
Cofnąć się. Oberwali mocno.
Libyan infantry!
What are your orders? Libyan infantry!
Baal Hamun has blessed us!
Libyan infantry!
Forward!
My lord?
Charge! Infantry at your command!
Warriors eager for blood! Ready to march! War elephant!
Dobra.
Libyan infantry!
Fire on the enemy!
The enemy general is dead.
Picobello.
Baal Amon has blessed us!
Order!
War elephant!
Elite cavalry!
Libyan infantry!
Quick march!
At ready!
Orders! Peltas!
For Baal, my lord!
Die!
What are your orders?
War elephant!
Ostrzelać ich.
Noble horse!
Elephants ready for battle! Servants of Baal!
Są ci. I trzy tego.
War elephant!
Follow me! Riders, advance!
Elite cavalry!
Balamon gives us strength! Proud sons of Carthage! Peltas!
Noble horse!
Ready!
Budako! Elephants at the ready! Missile cavalry at your command!
Obrzucać ich.
Advance at speed! Cavalry!
Libyan infantry!
Ah! My lord!
Peltas!
Double time! Our orders! Quick! At the ready! Our orders!
Noble fighters!
Elephant!
Libyan infantry!
Prepare to engage! My lord! Orders! The gods are with us! Libyan infantry! Orders, my lord! Missiles! Awaiting orders!
We'll kill 'em all! Noble fighter!
The gods are with us! Orders! My lord! My lord!
Obrzucać ich.
Peltas!
Follow me! Advance at speed! Elite cavalry! My lord!
War elephant!
Swift riders!
Peltas!
Loyal sons of Carthage!
Noble fighter!
Hoplites! Awaiting orders! Ready! We are at your command! Mounted warriors! Orders!
Tutaj.
We await your order! Quickly now!
Poprawne użycie słoni.
One of our units has used all its ammunition.
Loyal sons of Carthage! We await your orders! Missiles at your command!
Peltas!
For honor! Ready!
Orders!
Orders! Awaiting orders! We are at your command!
Peltas!
Baal Amon gives us strength!
Tutaj, trochę cicho jesteśmy. Wszystko się tu poddaje, zajebiście.
My lord?
<clears throat> Jakaś bitwa. Piękne użycie kawalerii tutaj było. Znaczy kawalerii, kawalerii słoni tak naprawdę.
czterysta trzydzieści zabitych przez słonie, złote doświadczenie, zero strat. Naprawdę to było boskie, co się działo, naprawdę, moi drodzy. Armia doświadczona, mimo że niektóre jednostki są wycofane trochę, ale dalej tutaj dają radę. Do mnie wypisują es em esy. Tak, yy, co ja mogę wam jeszcze powiedzieć, moi drodzy? Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek z Funny Moments. Zabić to. Póki zniesie jaja. Przez to dostaliśmy parę ruchu.
At your command. On the move, my lord.
Nie dostaliśmy ruchu.
Run them through!
Fuck. To to. No nie dostaliśmy ruchu, ale... Myślę, że się uda coś zrobić tutaj. Może oni zaatakują. Tylko że nie mają chyba z nim wojny, a jak mają, to tam już chuj. Nie mają. To już chuj. Atakujemy za turę i to zdobędziemy. W takim razie, moi drodzy, mam nadzieję, że podobał wam się odcinek z Fun Moments z Army oraz odcinek z The Last of Us wczorajszy.
Boarding now.
Mam nadzieję, że oba odcinki właśnie wam się podobały i byliście zatys- usatysfakcjonowani wczorajszymi błędami graficznymi z The Last of Us. Po prostu mnie rozjebały. Taka poważna scena, one mnie po prostu rozjebały. Dosłownie.
Stopping for now.
Płyńcie razem z tym wiatrem. Tych daleko. Trochę wam to zajmie, ale jestem na to gotowy. Moi drodzy, w tym momencie zakończę ten odcinek. Będę się z wami żegnał. Na razie, cześć, do widzenia.